Dzień dobry, witam Was na lekcji informatyki, moja droga klasa czwarta. Ja już tutaj jestem na stronie studiocode.org, czyli na stronie poświęconej godzinie kodowania. Już po obejrzeniu tego filmu. Film jest tutaj, popatrzcie, w moim tutaj lewym dolnym rogu. No i oczywiście, jeżeli macie ochotę, a zachęcam do tego gorąco, proszę sobie obejrzeć ten krótki dwuminutowy film, bo naprawdę warto i można się dowiedzieć ciekawych rzeczy. Ja tutaj już przejdę do samej gry, do rozwiązywania programu. Mamy tutaj oczywiście polecenia, mamy wskazówki tutaj te w takich chmurkach, kliknij na uruchom, aby uruchomić program, przeciągnij blok idź i przypnij go poniżej do innego bloku i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja sobie te wskazówki na razie powyłączam. No i tutaj jest nasze zadanie, czy możesz pomóc mi złapać niesforną świnkę? Poustawiaj na sobie kilka bloków, idź do przodu i naciśnij uruchom, aby pomóc mi się tam dostać. No i tutaj mamy po uruchomieniu idź do przodu. Zobaczcie, jak teraz uruchomię ten program, który jest. To on tylko raz idzie do przodu i nic się nie dzieje. Nie złapał jeszcze świnki. Więc resetujemy ten program. Za każdym razem, jak się coś nie uda, to trzeba go zresetować. No i dołożymy jeszcze jeden bloczek. Idź do przodu i uruchomi nam nasz program. Sukces! Zgadza się? Mamy tutaj sukces, osiągnęliśmy niesamowity sukces. Nasza świnka została złapana. Możemy kontynuować oczywiście zadanie. Mamy drugi poziom, popatrzcie, pierwszy zaliczony. Świnka powoduje jeżenie moich piórek, pomóż mi ją znaleźć. No i znowu mamy tylko iść do przodu, bo nie mamy tutaj żadnych labiryntów. Nasza świnka powinna iść do przodu, znaczy nasz ptaszek. Tak, generalnie myślę, że tutaj 3 razy wystarczy. Spróbujemy uruchomić program. Sukces. Dobrze. Ok. Śledź drogę i doprowadź mnie do tej głupiej świnki. Unikaj TNT, bo inaczej polecą piórka. No to słuchajcie, tutaj widać, że musimy iść 2 razy do przodu, z tego co tak myślę sobie, że 2 razy do przodu. Potem musimy skręcić w prawo, popatrzcie na czerwonego ptaszka, tak? I oczywiście pójść do przodu. Spróbujemy, czy to będzie działało. Możemy pokazać, za każdym razem możecie zobaczyć, jak wygląda kod. W prawdziwym tutaj programowaniu jest wszystko ok, więc możemy przełączać do następnego zadania, czyli zadanie czwarte.
Oj, teraz musimy iść jeden raz do przodu, potem skręcić w lewo. Popatrzcie zawsze, jak nasz ptaszek ma skręcić, czyli ten czerwony, tak? Znowu iść do przodu, znajdziemy się wtedy tutaj w tym miejscu na górze, ale nie będziemy jeszcze, nie złapiemy świnki. Teraz musimy skręcić w prawo i jeszcze raz iść do przodu i myślę, że nasza świnka już będzie w naszym zasięgu. W lewo, do przodu, w prawo, do przodu. Dobrze. Zadanie piąte, dobrze nam idzie. Teraz musimy iść, tak, musimy na pewno nie iść do przodu, bo uderzymy w tą skrzynkę, więc musimy skręcić najpierw w którą stronę? W prawo. Wtedy on się ustawi w dół. Iść do przodu, przeskoczy nam wtedy o jedno. Potem skręcić w lewo, żeby się ustawił w ten sposób. Potem raz, dwa, trzy razy do przodu. Musimy tutaj trzy bloczki do przodu. No i będziemy na wysokości świnki. Wtedy trzeba skręcić, patrząc na świnkę w prawo i jeszcze jeden raz skoczyć do przodu i zobaczymy, czy uda nam się znaleźć naszą. Tak, skręciliśmy, idziemy do przodu. Skręciliśmy, raz, dwa, trzy, skręcamy. Oj, zobaczcie, pomyliłam się. Czyli już wiem, że tu nie mogę skręcać w prawo, tylko muszę skręcić w lewo. Zmieniamy tutaj kierunek skrętu i resetujemy program i uruchamiam raz jeszcze. Słuchajcie, czasami ja też popełniam błędy, ale to wszystko jest po to, żeby człowiek się nauczył. Wiecie, że człowiek uczy się na błędach. No i tak po prostu się bawimy dzisiaj na lekcji informatyki w godzinę kodowania, czyli uczymy się kodować. Tego nie będę oglądać, człowiek Wam na pewno znany. Popatrzcie, teraz mamy nowy bloczek. Powtarzaj 5 razy. Ja zobaczę, ile kroków muszę powtórzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo dobrze. 5 razy muszę iść do przodu i nasza świnka będzie chyba złapana. Sprawdzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Udało się. Tym sposobem zaliczyliśmy już siódmy poziom, szósty, przepraszam, jesteśmy na siódmym poziomie. No i moi drodzy, no jedynym problemem jest to, że tutaj nasz ptaszek jest ustawiony, on idzie jakby w stronę tego niebieskiego trójkąta, więc musimy go ustawić dobrze, więc tutaj musimy skręcić tym ptaszkiem w prawo. Czasami też mam problem z określeniem tego. No i teraz ile razy musimy tutaj przeskoczyć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 razy trzeba iść do przodu. Sprawdzimy, czy to dobrze będzie. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Brawo. No to już mamy teraz siódmy poziom. I teraz uwaga, tutaj musimy iść raz, dwa, trzy, cztery razy do przodu. Czyli tutaj oczywiście zmienimy sobie na 4. Pamiętajcie, że programiści piszą jak najkrótszy program. Popatrzcie, tutaj mamy do wykorzystania tylko 6 bloków, więc nie możemy sobie tutaj robić 4 razy idź do przodu, idź do przodu, idź do przodu, idź do przodu. Bo nie starczy nam tych bloczków. Teraz musimy skręcić w lewo, żeby pójść do góry. I znowu ile razy musimy powtórzyć nasz skok. Jesteśmy w lewo, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli 5 razy musimy iść do przodu. No i sprawdzimy, mamy 6 na 6 bloczków wykorzystanych, czyli już więcej byśmy nie dołożyli żadnego bloczka. Sprawdzimy, czy nasz program działa. Udało się. Ponowny sukces. Już prawie połowa. Nie można usunąć bloków, które są szare. Czy mógłbyś jakkolwiek rozwiązać tą łamigłówkę? Powtarzaj 3 razy. No nie można ich usunąć, tak? Czyli generalnie te bloczki, które są szare, muszą zostać. Co musimy tu robić? Raz, dwa do przodu. Musimy tak w lewo, w lewo, w prawo, w lewo skręcić. Raz, dwa do przodu. Znowu w lewo, raz, dwa do przodu i w lewo, raz, dwa do przodu. Więc generalnie 3 razy powtarzamy tak. Skręcamy w lewo i 2 razy do przodu. I sprawdźmy, czy to będzie dobrze. A, przepraszam, my jesteśmy ptaszkiem, to nie możemy skręcać inaczej, inaczej. Ja się włączyłam na świnkę, słuchajcie. Oj, mój błąd. Ptaszek musi iść 2 razy do przodu. Raz, dwa i musi nie skręcić w lewo, tylko w prawo. I sprawdźmy, czy to będzie działać. Pójdzie 2 razy, skręci w prawo, raz, dwa, skręci w prawo i raz, dwa. Spróbujmy teraz. Brawo. Jesteśmy na miejscu. 10. poziom. Nie będę tego oglądała, szkoda mojego czasu. Teraz uwaga, musimy iść raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy. A, tu mamy powtarzaj, aż złapiesz świnkę. Czyli powtarzaj, aż złapiesz świnkę, idź do przodu. I sprawdzamy. Na razie nie ma świnki, to więc idzie cały czas do przodu do momentu, kiedy tą świnkę złapie. O, proszę bardzo. W zadaniach 10 i 11 mamy ten bloczek powtarzaj aż, czyli mamy drugie zadanie na ten temat. Powtarzaj, aż złapiesz świnkę, tylko teraz musimy skręcać, czyli idziemy 2 razy do przodu. 2 razy do przodu i musimy skręcić w lewo bodajże, tak? Bo jesteśmy tym ptaszkiem na dole.
Brawo. Udało się. To było już poziom 11, moi drodzy. Popatrzcie, jak nam dobrze idzie. Mamy 12 poziom, coraz trudniej. Teraz już jest labirynt, moi drodzy. Popatrzcie. Droga osobo, ja zombie, ja głodny, muszę dostać się do słonecznika. Czy potrafisz mnie tam przeprowadzić, używając zaledwie 5 bloków? Zobaczcie, musimy tak iść. Prosto, skręcić w lewo, skręcić w prawo, tak? Czyli tak, powtarzaj, aż złapiemy tego słonecznika. Idź do przodu. Chyba to jest jeden krok, nie wiem, bo teraz mamy zombiego, to już troszkę będzie gorzej. Skręcamy w lewo. Idziemy do przodu i skręcamy w prawo. Słuchajcie, ja sobie po prostu idę tym, no nie wiem, tak jakbym sobie wyobrażała, jak on musi iść. O, i tak cały czas będzie chodził, aż dojdzie do naszego słonecznika. Czyli mamy nowego bohatera. No i popatrzmy. Tutaj akurat nie zrobiłam jeszcze programu, ale kliknęłam uruchom, nie zauważyłam, że już mam. Teraz tak, ok, jest podobne, ale jednak trochę inne. Czy potrafisz wykonać używając zaledwie 5 bloków? Czyli tak, musimy się przede wszystkim ten bloczek użyć, kiedy dojdziemy do słonecznika. I teraz musimy się obrócić, czyli on musi od razu skręcić w prawo, bo tam jest ten taki potwór, który go zje. Skręcić w prawo, iść do przodu, skręcić w lewo, czyli tak, w prawo do przodu, w lewo do przodu, tak. I myślę, że teraz to nam zadziała. Sprawdźmy, czy jest ok.
Brains.
Tak, widać, że on będzie powtarzał te czynności aż do momentu, kiedy dotknie, złapie tego słonecznika. 14. poziom. Mamy tak, powtarzaj, aż dojdziesz do słonecznika, idź do przodu. Jeśli ścieżka jest w lewo, no to wtedy skręć w lewo, tak? Kiedy on dojdzie do tego rozwidlenia i zobaczy, że ścieżka może prowadzić w lewo, to musi skręcić w lewo, no i potem iść do przodu. I sprawdźmy, czy udało się to zrobić.
Brains.
On cały czas, jak zrobi jeden krok, to sprawdza. Tak. Jeśli ścieżka jest w lewo, no to skręć w lewo. Dlaczego on tutaj tego nie zrobił? Jeszcze raz sprawdzimy, jak on działa.
Brains.
Idzie do przodu.
Sprawdźmy, czy to jest nam potrzebne.
Brains.
O, teraz jest ok. Słuchajcie, tutaj niepotrzebny był ten bloczek iść do przodu. Zresztą miałam za dużo tych bloczków. Powinno być ich 5, jak widać, a przekroczyłam o jedno. Dobrze. Słuchajcie, no ja też się tego uczę. Pierwszy raz gram w tą grę, więc tam jest mnóstwo gier na stronie code.org, więc dlatego też nie używałam tych gier do końca wszystkich. Aż dojdziesz do słonecznika i my jesteśmy teraz tutaj, czyli tak, powtarzaj aż. Jeśli ścieżka jest w prawo, jeśli ścieżka jest w prawo, on ma tak, iść do przodu, jeśli ścieżka jest w prawo, to ma skręcić w prawo. I teraz tak, on pójdzie tu w prawo i znowu będzie w prawo. Spróbujemy, czy to teraz nam zadziała.
Brains.
Słuchajcie, jesteśmy już przy 16 poziomie. Teraz mamy nowych bohaterów. Żołądź, żołądź, żołądź. Użyj bloku, by sprowadzić mnie tam przy użyciu jak najmniejszej liczby bloków. Powtarzaj, aż oczywiście dojdziesz do naszego żołędzia, czyli mamy epokę lodowcową. I teraz on musi sprawdzać, czy jest w lewo ścieżka, tak? Czyli jeśli ścieżka jest w lewo, czyli on ma iść do przodu. O, przede wszystkim musimy dać ten bloczek iść do przodu. Jeśli ścieżka jest w lewo, ma skręcić w lewo. Sprawdźmy, czy teraz nam to zadziała. Zobaczcie, nasz wiewiór zmierza do naszego orzeszka. To jest poziom 16, moi drodzy, więc to nie jest takie strasznie trudne. Jak już opanujecie tą metodę, to myślę, że sobie poradzicie już z każdym poziomem do samego końca tej gry. Tak. Kontynuuj. Poziom 17. Moi drodzy, zostały nam 4 do końca. Teraz uwaga, na pewno powtarzaj, aż zjesz orzeszka i na pewno musi on iść do przodu. Idzie, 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 musi skręcić w lewo. Idzie, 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 musi skręcić w prawo. <laughs> Czyli teraz tu trzeba dać chyba dwa bloczki, bo on raz skręca w lewo, przepraszam, w prawo skręca, w prawo, a nie, czyli w prawo. Jeśli ścieżka jest w prawo, to skręć w prawo. Sprawdzimy.
Dobra, bardzo prosty poziom. 18. Pominę film. I teraz uwaga, wiewiór mamy tutaj, on idzie do przodu, tak, czyli znowu powtarzaj, aż zjesz orzeszka. Idź do przodu, na pewno ten bloczek zawsze musi być. No i teraz, jeżeli on będzie miał ścieżkę w lewo, to musi iść tutaj, ale tutaj już nie może. Tak, tutaj zrobimy ten bloczek. Jeśli ścieżka jest do przodu, to idź do przodu, tak? Jeśli do przodu, to idź do przodu. W przeciwnym razie, jeżeli ona jest w lewo na przykład, no to będzie skręć w lewo. Sprawdźmy. Czyli tutaj idzie do przodu, nie ma, więc skręca. No i teraz idzie do przodu. Pyk, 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 pyk. Gotowe. Ok. Słuchajcie, zostały nam dwa ostatnie poziomy. Ja Wam jeszcze pokażę, jak te poziomy sobie rozwiązać. Na pewno powtarzaj, aż tutaj zjesz orzeszka. Jeśli ścieżka jest do przodu, idź do przodu i on tu będzie skręcał w prawo. Czyli tak, jeśli do przodu, to ma iść do przodu. W przeciwnym razie skręć w prawo. Ale jeszcze musimy tu dać idź do przodu. Przepraszam, chyba jednak tego bloczka tu nie będzie. Tego idź do przodu, bo widzę, że mam za dużo bloczków. Zobaczcie, tutaj było na czerwono zaznaczone, że za dużo użyłam bloczków. Ma być 5 na 5. No to jeszcze raz. Sprawdźmy, czy to będzie działać. Do przodu to idzie do przodu, jak nie, to skręca w prawo. I znowu skręcił w prawo, idzie do przodu i już mamy sukces. Moi drodzy, ostatni poziom przed nami. Pewnie będzie mega trudny. Po uruchomieniu powtarzaj aż wykonaj. Jeśli ścieżka jest do przodu, no to na pewno wtedy musi iść do przodu, no bo jak jest do przodu, to do przodu. W przeciwnym razie, jeśli ścieżka jest w prawo, to musi wtedy skręcić w prawo, a jak jest w przeciwnym razie w lewo, to pewnie będzie musiała skręcić w lewo. Więc tutaj mamy taką sytuację, czyli jak w prawo, to w prawo, w lewo, w lewo. Sprawdzimy, czy to działa, zaraz się przekonamy na ten temat, czy dobrze zrobiliśmy ostatni poziom. Jeżeli tak, no to mamy tutaj pełen sukces i już wiecie, jak z tą grą sobie poradzić. I mam nadzieję, że uda Wam się na dzisiejszej lekcji dojść do samego końca. Ja bym prosiła, żebyście w komentarzu pod lekcją, czyli na Classroomie, napisali, czy udało się Wam dojść do 20 poziomu z moimi wskazówkami, z moimi podpowiedziami.
Mamy koniec, słuchajcie, pełen sukces. Tutaj jeszcze polecam sobie obejrzeć na końcu filmik. Myślę, że w ciągu całej lekcji uda Wam się wykonać to zadanie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Tutaj dostaliśmy certyfikat, słuchajcie, możecie sobie ten certyfikat pobrać. Jeszcze Wam pokażę, jak to zrobić. Drukuj. Jeżeli ktoś ma drukarkę, może sobie wydrukować. Jeszcze Wam to tylko pokażę, jak to wydrukować. Moi drodzy, popatrzcie, tutaj możemy sobie wpisać nasze tak naprawdę imię. Aha, tutaj sobie trzeba wpisać imię, czyli generalnie wydrukujcie sobie to zaświadczenie na przykład i wpiszcie sobie długopisem, czy poproście mamę, żeby wpisała Wam tutaj Wasze imię i nazwisko. No i macie tutaj certyfikat, że uczestniczyliście w godzinie kodowania. Gdybyśmy byli w szkole, na pewno byśmy sobie to wydrukowali. No niestety nie jesteśmy. Jak ktoś ma możliwość i chciałby sobie taki certyfikat wydrukować, to bardzo proszę, żeby to zrobił. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się za tydzień na informatyce. Do zobaczenia. Do widzenia, moi drodzy.